Co co robi? Kurwa!
Ja pierdolę.
Laka pali, fuj!
Masakra. A na wstecznym? Jeszcze lepiej.
Nagrywaj. Co robi? Kurwa, na trawie trawa leci.
Le, le, lepiej niż łoś, kurwa.
To jest G T A, ej. sto trzydzieści jedzie. dziewięćdziesiąt. trzydzieści. Besura. W zakręt weszło sto trzydzieści. To mnie wyrzuciło.
Masakra, kurwa.
Gra roku. czternaście giga na dysku.
Lepiej niż, lepiej niż G T A, kurwa.
Pa na to. Pa. Fu.
<laughs> Ja pierdolę, masakra.
Wsteczny jest na polowych.
Wsteczny jest najlepiej.
Pa. Ile garnę? Prosta droga. To jest autostrada.
sto, sto trzydzieści to chodzi?
sto trzydzieści, zamknął licznik.
Ja!
Pokaż, pokaż. trzydzieści.
Wrotomierz.
Prawie to zamknąłem. Zakręt ile? sto trzydzieści zakręt. Już nie wyrobiłem. Kończ.